I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siema, jestem Wesoły Burger, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Minecrafta. I no, Bandicoota nie ma, bo nagrywaliśmy, film nie wyszedł, bo wiecie, naszemu komentatorowi psycha sitting. Więc, no, w Minecrafta. Dzisiaj będziemy grać w Speed Builders. Jak ktoś nie wie, co to jest, to zobaczy, wytłumaczę. Nie, nie mam skina, bo się przeniosłem na ten komputer dopiero i no i muszę na, y, ustawić sobie skina, więc no. Nie miałem ogólnie czasu, bo tu wszystkie te rzeczy i w ogóle bla bla bla. Znaczy no, dopiero Minecrafta Stigma dopiero zainstalowałem. No. No to lecimy zaraz. Już osiem osób jest tutaj, odliczanko. <clears throat> Zostawcie dużo łapek w górę i subów. I lecimy po pięćdziesiąt subów. Bo już niedługo. Zagrod. O nie, ja to kiedyś miałem, to jest chore. Chore, chore, chore. Okej, jak to jest budowane? Ja właśnie... Aha, tak, dobra, to wiem, jak to jest. Aha, i to było... Mm, tak, nie. Bo tak... Chyba, nie. Tak chyba było to. Nie, czemu nie mogę tego kłaść na tym?
Nice.
Nie rozumiem tego. Okej, tu było na trzy. To było chyba tak? Się wydaje? Okej. Hm. Bo chyba tak. Tak. O nie, no dobra, wywali mnie ten Wither. Nie, dobra, nie mnie. Uff. Okej, to jest ośmior... Co ty gadasz? Co ty gadasz? Gdzie są te oczy? Nie, nie zobaczyłem. Ty, o kurde. No, to to będzie... Ja nie wiem, jak były te macki całe. Dobra, robimy jakoś tak. O kurde, żeby ja nie miała tylko samych ma macek.
You serious?
Tak. Jak oni robią perfekcyjne? Perfekcyjnie.
Dobra, wywalą mnie. A nie tego chyba wywalą. Tamtego, tamtego, tamtego. Tak, tak myślałem. Lizak. No, to będzie miałe proste. Tak, okej, no to budujemy. W takim razie. Hop, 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 hop. Ciup. Siup. Siup, siup, siup. Chyba tak? A nie, dobra, źle zrobiłem, ale... Okej. No okej, nie było tematu. Źle zrobiłem. Nie, no co ja robię? Co to ma być? Czekaj, może się jeszcze uda. Y. No, nie wydaje mi się. No nie. Nie walam, nie ma szans. Nie. Nie! Nie? Ho. Ale miałem szczęście. Tutaj jest, no, jak już tu miałem. <clears throat> Tyle diaksów. Ohoho, jeszcze bloków. Napiszcie, jeśli chcecie więcej Minecrafta. Myślę, że tak. <laughs> I zapem, yy, chodźcie na lawę, szybko, szybko. Yy, dobra, yy, może nie, to by było nie bez sensu. Ale zapraszam na live'a, który będzie się w sobotę o godzinie jedenastej, zaplanowane wszystko. Takie ładnie będą donaty. Jedna złotówka to pięć minut dłużej. Tak, dokładnie. Tak to, tak to właśnie jest. Na razie dobrze trzymam. Moje budowle nie były wykwintne, ale no cóż. No cóż, no i ta, ta, ta przegram, nie ma szans. Kogo, no, pomyślałem. Dobra, no to lecimy do następnej arenki. Mapa ładna. Mapa ładna. Okej, yy, wbijacie do opisu, pierwsza linijka, opisy Discord. Yy, na live będziecie mogli ze mną... Nie, czekaj, tak, tak, tak. O, to będzie... Będziecie, bo ogólnie będę grał w Fortnite'a, więc yy, będziecie mogli zagrać ze mną w Fortnite'a. Więc... Yy, będę siedział na Discordzie moim, na kanał Kto na Live. Na kanale Kto na Live i po prostu jak ktoś dołączy i poda mi swój nick, no to będziecie mogli ze mną zagrać, więc nie, no. <clears throat> Jak będą tu jakieś dźwięki, to, bo tutaj ktoś tam piłuje. Mój sąsiad piłuje, więc ja mam otwarte okno, bo gorąco jest na dworze, jeju. Muszę mieć otwarte okno, więc jak będą dźwięki, no to przepraszam was.
No. Nie wiem, czemu ten skin jest bardzo popularny. To jest jakiś domyślny derpa czy coś? Nie wiem. Ja tego nie mam na przykład na początku, nie miałam. Ja ciągle mam Steve'a na, na początku. Znaczy no, ja miałem skina. To też sobie zrobię skina po tym odcinku. No. I tak ogólnie. Ciu. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Mm. No i chyba tyle. Co budujemy? Mm-hmm. Znowu to? Znaczy no, przed odcinkiem testowałem trochę <laughs> jedną gierkę i... No, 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 no. To, to, to. Tutaj na dwa. Tutaj pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. Tak. Tutaj. Yy, tak. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. <gasps> Nie, zapomniałem. Co? Gdzie to jeszcze było? Gdzie dasz te dwa bloki? A, w środek pewnie. O, perfekcyjnie. <laughs> Okej, no to świetnie. Wszyscy zbudowali perfekcyjnie. Mm, jakbym nie zbudował ja, no to by był trochę przyps. Aha, no to będzie trudne, to odpadnę. Zapewne. Już mówię, yy, wczoraj podałem ten tryb, więc mówię, że nie będę jakiś totalnie wykwintny, ale mam nadzieję, że wam się spodoba moja, mój, mój profesjonalny <laughs> gaming. Okej, to był oczywiście żart. Snopek profesjonalny gaming? Nie, nie. No kogo? Snopek, no to nie jest. Ja już nie jestem Snopek, żeby nie było, ale po prostu uzależniłem się od tego słowa, bo od pana Plotka, który mi to mówił ciągle. A ja ciągle mówię pan Plotek, więc... Nie no, odpada na pierwsze, serio. Serio. Dobra. Teraz mi się nie udało coś. Okej, gram chyba ostatnią gierkę? Chyba? Mi się wydaje. Kiedy ja, kiedy ja zacząłem nagrywać? Nie wiem. Nie mam pojęcia. A co ja sprawdzę? O, osiem minut, jeszcze dwie.
Tu, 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 tu. Nie wiem, czy na Crashu nie działa same przechwytywanie gry. Potem musiał początek ucinać. A tak to mogę, wystarczy, że po prostu mam przechwytywanie gry. Ja, a ja też chcę skakać, tak fajnie. Aha. O, to jest ten, a ja, ja znam tą gierkę, ja kiedyś ją grałem, ale już nie gram, bo, bo nie. Okej. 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 Chyba tu, czy tu? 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 Tu chyba. Tak, chyba? To mi się wydaje, że tak będzie dobrze. Tak. Tak. Tak, dobra, ja nie zdążę nawet tych płotków zbudować. A nie, zdążę, dobra. A może na, nawet będę miał perfekcyjnie. siedemdziesiąt procent. Co ja zbudowałem? Co ja źle zbudowałem, no? Znowu moje. Dobra. No trudno. Będzie taki luźny odcinek dzisiaj. Krótki. Większość czekania. <laughs> No ale cóż. No ładna mapa. Kto ją stworzył? Pawełek. Pawelek. No. Piękna. Ile musiały tą za... O, ja ci musiałem to zająć. Tak, mosty. Tu, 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 tu. <clears throat> Ex... Co to jest? Co? Exardur? Krzyż jakiś. Harry Pottera.
You serious?
Mm. Mm. Kto lubi Harry Pottera, to dla niego props. Gdzie to było? Ja zapomniałem, jak to wyglądało.
Nice.
Yy, yy, tak? Chyba tak? <laughs> Nie wiem, ja rysuję tak, nie wiem, jak to zapomniałem. Czekaj, jak to wyglądało? Chyba jakoś... Nie, to... Ale to pamiętam! Pamiętam, pamiętam, pamiętam. Chyba. Nie, tak, nie pamiętam. Nie, ja nie pamiętam. Jednak. I tak jakoś chyba? Kurde. Kurczę.
Nie! Co? Ja jestem za... Ale mnie nie wywali.
Seventy-five years later.
A jednak. Dobra, tego nie było. Trzeba zmutować. Nie zwracajcie na mój nick. Nie zwracajcie uwagi na mój nick. Musiałem się nazwać, nie wiedziałem, jak się nazwać. A wtedy jeszcze chciałem zmienić nazwę na inną, więc no... Nie wiedziałem, jak się nazwać, więc nazwałem się tak, o. Halo chyba będzie zmienione. Zgadujcie, kto to mi wymyślił. Ten, kto zgadnie, ma u mnie propsa Instagrama. Napiszę, kto to zgadnie, no to niech napisze komentarz i, znaczy no, ja, ja napiszę te, co to, jak zgadnie, po prostu te słowo, zgadnie, to napiszę mu w odpowiedzi, że podaj nick z Instagrama, on mi poda Instagrama, jak nie ma, to Snapchata, bo coś tam mi poda, YouTube'a czy coś. <clears throat> No i wtedy na kolejnym odcinku powiem, powiem jego Instagrama, wyprosuję go. No to jest takie proste, takie proste. Takie proste to jest. No i ludzie! No. Okej, trzydzieści sekund. <clears throat> Teraz będzie ostatnia gra. Nawet jak przegram pierwszy, no to i tak ogólnie jest. No. To jest taki luźny odcinek po prostu, żeby był, by miał kto, kto, kto coś oglądać. Jak ktoś się zastanawia, to ten poziom przejdę poza odcinkiem tamten. Albo nie. Będę jakby cały czas będę go próbował i cały czas będę go każdy poziom nagrywał. I w koń- jak w końcu mi wyjdzie, no to wrzucę to na ety. No i git. Znaczy nie, nie jest jeden poziom oczywiście, tylko więcej. Jak mi się uda, no to dalej będę, bo, ale nie, bo tamta mapa jest ba- Nie, nie, jak to kto może zbudować? Ja nie mogę tam wejść. Czekaj, tu jest z jednej strony okno? Tak. No i co, jak ja to mam? Jak? Jak? No powiedz mi, no. Nie wiem, jak to jest, no. A zbuduję. No tak. To będzie kloc totalny. A on zbuduje to inaczej. A dobra, no trudno. Mówi się trudno. Koniec odcinka będzie. Przykro mi. Przykro mi, wesoły burger. Przykro mi. Hmm. Smucę się, bo skończy się odcinek. Nie smucę się, bo nikt mnie nie lubi. No, do widzenia. A nie, ten może przegrać. No, mi się wydaje, że jednak ja przegram.
Tak. A dobra, gram jeszcze jedną. Trudno. Hehe. Będziecie bynajmniej mogli patrzeć na mapy różne, jakie są. Tak, tako, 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 takie, takie są, takie fajne są. Takie ładne. To jakiś kurczak, czy co to jest? Gęś jakaś? Albo... Kaczka! Dziwaczka! Dobra. Y...
You serious?
<clears throat> Nieważne, nie było tematu. Mój montażysta, czyli ja. W sumie, tak. Już wie co dodać. <laughs> Czyli ja w sumie. To się nie da kłaść, no oszustwo to jest jakieś, kurcze. Kurcze, kurcze, kurcze. Mm, tak. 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 I tak. Psiem, psiem, psiem. I czekaj, to było na żaglu? To było, to było, to było na żaglu? Chyba było na żaglu. No jak mam się tu dostać, no? Skam! Skamerzy! Skamerzy mnie dopadli. F B I, open the door. Nie, to jest F B I. Open now. Chyba, bo jakoś tak to było. Tak? O nie! Zablokowałem się! <laughs> Nie, to było okropne. Aha, już wiem, jak to miało być chyba. No nie, dobra, nie lecę. Kuchnia. A, to kiedyś miałem perfekcyjnie. Kiedyś miałem perfekcyjnie. No nie, pies jakiś szczeka. Mam nadzieję, że nie będzie go słychać. <clears throat> Niestety, ja pieska nie mam. Już. No już. Dobra, nie będę o tym mówił. To nie jest jakiś yy, smutasty content, tylko to jest content wesoło.
O nie, ktoś tam gada na dworze mi. No przypał. Przypał, gościu, przypał. O, perfekcyjnie. No widzicie, jaki ze mnie jest kocur. Kto tu może przegrać? Jedynie przegrać może wszyscy. Czy no, nie wszyscy przegrać, tylko wszyscy wygrali.
Nice.
Jajecznica na patelni. Ludzie, co? A, tu fajnie takie oznaczone. A nie, w sumie nie, nie dokładnie. <clears throat> No, ale no cóż, no, tak mi kazał. Kazą, kazą, tak, tak, y, tak, dobrze powiedziałem. Uczę was złej mowy. Jak to było? Aha, tak? Chyba? Chyba tak. Chyba tak. Do fryzjera. Nie, nie, nie. To było... Tak, dobra, teraz dobrze jest. Dobrze jest, dobrze jest, że jest. A to było tak? No jak? Gdzie to był? Jak to? Pół? Nie. Jak on... Aha, bo nie było... Nie, nie. Dobra. Nie, no każą mi U S A budować, nie wiesz. Czerwony, biały, czerwony, biały, czerwony i tu takie coś. Dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. Czerwony, biały, czerwony, pyk, pyk. Czerwony, biały, czerwony, pyk, pyk. Czerwony, biały, czerwony, biały, czerwony. Czerwony, biały, czerwony, biały, czerwony.
Seventy-five years later.
Czerwony, czerwony, biały, czerwony, biały, czerwony. I czerwony, biały, czerwony, biały, czerwony. Co? A, tu chyba. Co? Nie. A to Maxa chyba. Co? Jak to? A, tu jeszcze chyba. Nie! Zabrakło mi jednego klocka. Nie. Zabrakło mi jednej sekundy do jednego klocka. Nie. Ja już go miałem w ręce przecież, no co za skam. Dobra. Znaczy, no nie skam. Nie.
Seventy-five years later.
No. Dobra, no to dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapki i suby. No i wbijajcie na Discorda. Dam wam. Wiesz co wam dam? Dam ci moderatora. Moderatora ci dam. I no, dam ci moderatora, więc bijaj i nara.
Yo!